Jest walka.
Raczej cię tu nikt nie napadnie, raczej nie kradną samochodów, ale często się zdarza okradanie samochodów.
Słuchajcie, nieprawdopodobna rzecz. No niesłychana. Skąd to się wzięło tu? Polonez. Ale na urugwajskich blachach. Jakżeś ty się tu dostał?
Au! Please. Ready. Ready. Okay. Ready, ready. Au.
W Urugwaju raczej się śpi na dziko, bo wszystko jest o tej porze roku zamknięte, już wam to mówię. Ale dzięki temu się śpi w takim miejscu, na przykład jak to. Wady są takie, że nie mamy podpięcia pod prąd i pod wodę, ale za to jest za darmo, raczej bezpiecznie i z fajnymi widokami. Chcę wam pokazać, że zobaczcie, jesteśmy tu, gdzie ta czerwona pineska i to by oznaczało, że ta wielka rzeka, bodajże Rio de Plata, tutaj wpada, więc my jesteśmy centralnie na cypelku, gdzie ocean się łączy z rzeką. I chodźcie, wam tu pokażę. Hop, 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 hop. Zobaczcie, tu pięknie to widać. Tutaj to już jest rzeka. Tu jest normalnie kreska. I to jest połączenie wody słonej ze słodką, gdyż ta środkowa część to jest właśnie rzeka wpadająca, a to tutaj to już jest ocean ze słoną wodą. A ta rzeka idzie tam. A tak w ogóle to jesteśmy w miejscowości Punta del Este, która jest dość turystyczną miejscowością, raczej bogatszą, raczej taką bardziej pokaźną. Jak wpiszemy sobie Punta del Este albo Montevideo, bo to jest już blisko siebie, tam z godzina drogi, nawet nie, to pokażą nam się takie atrakcje jak mnóstwo pokaźnych hoteli i drogich apartamentów. I to też wam już mogę pokazać z daleka. Proszę, jakie piękne miasteczko. Kolejną rzeczą, którą tutaj zobaczycie, to łapę w piasku, lwy morskie w porcie i pewną latarnię, która jest bardzo znana ze zdjęć. Spróbujemy ją troszkę przybliżyć, gdyż jest na wyspie obok. I to jest ta latarnia, którą zobaczycie na zdjęciach Google. W Google w grafice. Jak wpiszecie Punta del Este. Idziemy oglądać to, co jest dla mnie bardziej ciekawe, czyli przyrodę, zwierzęta i łapę w piasku.
Jak można wyczytać na jednym z blogów hiszpańskojęzycznych, to że na pierwszy rzut oka ich niby nie ma, ale potem wraz można się przejść i wraz z mewami czekają na jedzenie. I faktycznie tu sprzedają ryby, to jest ich tu mnóstwo, bo co chwilę im coś rzucą. Ten jest wielki, co? Ten. O! Jest walka. Ło! O, jakie ładne.
Solo brótola o corvina negra. No, no es malo, no.
Filetują. Pan tutaj ciężko pracuje, a my się opierdzielamy, no. A tu przygotowane na połowy. Chyba przyszła do towarzystwa, bo coś tam leży, a nawet nie je. Ten jest cierpliwy. W jednym miejscu, w jednej pozycji. Wow! Hello. Także jakbyście chcieli pokarmić, to można zagadać z tymi rybakami, co mają ryby. Oni wam dadzą szkielety i możecie sobie pokarmić lwy morskie.
Teraz Wam mogę powiedzieć coś o podatkach. Podatek jest tak, że jest wolna kwota od podatku, nie mogłem znaleźć do końca jaka, i potem jest od razu 35% i teoretycznie nazywają to podatkiem progresywnym. Trochę tego nie kumam. Podatki od działalności to jest 25%. No i są oczywiście jakieś tam ZUS-y między 20 a 30 parę procent. Jest jakoś tak dziwnie, że nie wiem, czy tutaj od dochodów kapitałowych teoretycznie jakoś tam nie ma szczególnych podatków, ale ciężko to trochę tutaj chyba ogarnąć, co jest co, bo tutaj też jest na przykład podatek od majątku, jakieś tam 1,5%. No i ja nie do końca jestem w stanie to skumać. No CIT też jest 25%, bo oni tutaj działalność, a CIT mają tak samo. VAT jest 22% i na niektóre produkty, jak wszędzie, jest obniżone do 10%. Ten podatek dochodowy PIT jest 36%, ale dla nierezydentów, jak ktoś przyjeżdża tylko dorobić, jest 12%. Nie wiem na jaki czas, chyba do 90 dni można sobie tutaj tak siedzieć. Bardzo ważna rzecz a propos podatku. Wydaje mi się, że próbują mieć bardzo ściągalne te podatki, ze względu na to, że wyobraźcie sobie, że jak się płaci kartą, to trzeba wpisać, do którego paragonu jest ta transakcja. Ale z drugiej strony widać, że ludzie są w miarę świadomi i próbują płacić gotówką raczej.
Także bardzo pochwalam. No, ja niestety nie zmienię świata tutaj, a muszę funkcjonować normalnie, dlatego w Polsce używam tylko gotówki albo prawie tylko, ale tutaj raczej staram się używać karty po pierwsze. Dostaję zawsze rabat, nie wiem czy przez zagraniczną kartę, dlatego dostaję rabat, że podatek jakiś jest odliczany ze względu na to, że jest europejska karta, czy po prostu za płatność kartą tutaj dają rabaty z automatu. To nie jest tak, że to ten człowiek daje, sprzedawca, tylko z automatu. Ale przy każdej transakcji oni muszą wpisać numer paragonu, więc wydaje mi się, że to jest jakieś zabezpieczenie rządu na ściągalność podatkową.
Oprócz lwów morskich interesuje mnie jeszcze zobaczenie kilku fajnych jachtów. A trzeba się rozglądać, prawda? Będziemy wychodzić z bitcoina, może trzeba będzie coś kupić. <laughs> Nie no, żartuję. Raczej zyski z bitcoina będę chciał przeznaczyć na ustatkowanie sobie życia na wysokim poziomie bez prowadzenia biznesu potencjalnie, jeśli by się coś wykrzaczyło. To oglądamy. Można kupić sobie mały jacht motorowy. Można kupić sobie większy jacht motorowy. A tam można sobie kupić żaglówkę. A tutaj zobaczcie to miasto bardziej z bliska. Bardzo ładne, czyste miasto. Ni cholery niepodobne do Montevideo, wręcz zaprzeczające temu, że to jest Urugwaj, dlatego że wydawało mi się, że w Montevideo tak jak jest w Montevideo, tak musi być wszędzie, a wcale tak nie jest. Zobaczcie dalej. Fajne. To już takie przyjemniejsze, nie? Tu już widać, że jest sypialnia chyba albo coś. No tak, to już jest jacht, nie? To jeszcze fajniejszy. To jest katamaran. Tym już byśmy mogli popłynąć przez Atlantyk na przykład, nie? Ma wysokie żagle. Jest stabilny. To jest też wspaniały jacht. Tutaj ma ster i pokład górny. Teraz jest pytanie. Dajcie znać w komentarzu. Czy jacht się kupuje po to, żeby też nim pływać, czy tylko żeby na nim wypoczywać? To znaczy, czy chcielibyście prowadzić swój jacht? No ale żaglówki też fajne są ze względu na to, że są takie, że tak powiem, samowystarczające. Jak to powiedział mój znajomy na Majorce, jak pływasz żaglówką, to możesz o żaglach rozmawiać cały Boży dzień z kimś i to się nie nudzi i tematu nie brakuje. Nie wiem, jak to możliwe, bo nigdy tego nie doświadczyłem. Taki jacht to żaglówkę kupić w Polsce używaną, sprawdzałem, to nie jest jeszcze jakiś porażający koszt. Myślę, że to się zaczyna od 250 tysięcy złotych za używaną. Podobnie jest z niedużymi jachtami, może nie podobnie, nieduże jachty to chyba można już kupić od pół miliona. Także nie jest to jakaś porażająca kwota, jest to kwota mieszkania, małego lub większego.
Nie w Warszawie. <laughs> Także no kto co woli. Niektórzy mogą stwierdzić, ja chcę za pół miliona kupić sobie jacht, nie mieszkanie i żyć na nim. I być wolnym, tak jak my w tym naszym kamperze, to za jedyne 130 koła, a nie za pół miliona. Ale mam taki plan, żeby kiedyś jeszcze raz zrobić podróż dookoła świata, tylko po pierwsze najpierw jeszcze dookoła Afryki, a po drugie jeszcze potem chciałbym zrobić podróż dookoła świata, ale właśnie już na wodzie. Ciekawy plan, nie? Jak sobie wpiszecie Montevideo albo Urugwaj, to głównie wam wyskoczy ta łapa. Dlaczego jest tak znana? Nie rozumiem tego. Ale takie są fakty, więc przyjechaliśmy też tutaj. Proszę zobaczyć. Aktualnie remontowana. No i w Punta del Este to chyba by było na tyle. Naprawdę fajnie zobaczyć sobie lwy morskie, zrobić zdjęcie z ręką. Można jechać dalej, odebrać baterię w Montevideo. Cześć, wiecie co, no właśnie wyszliśmy od Edwarda, doszedłem do busa i zobaczcie. Są baterie! Woohoo! Baterie nas kosztowały 1270 dolarów. Bez półtora dolara. 1270 dolarów kosztowały nas baterie, a same baterie kosztowały 156,58 dolara za sztukę, czyli 313 dolarów w całości. Tyle dostał producent tych baterii, a 900 zgarnął FedEx i urugwajski rząd. Masakra. Masakra. To jest dramat. Jedyny plus jest taki, to że baterie pasują, a rowery jeżdżą. Uhu!
No i jeszcze ostatnia rzecz, o której chciałbym Wam powiedzieć, żeby nie przynudzać, to jest bezpieczeństwo. Bardzo dużo się o tym mówi, jak jest w Ameryce Południowej, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No my się tutaj czujemy bezpiecznie, ale no współczynnik bezpieczeństwa w całym Urugwaju jest umiarkowany, ale po czym widać, że nie jest do końca dobrze. Po pierwsze, po tym, że jak wyciągam kamerę gdzieś tak, to mi bardzo dużo ludzi mówi: uważaj, bo może ktoś nawet podjechać skuterem i ci ją zabrać. Po drugie, jak byłem na targu, chciałem zapłacić i na sekundę położyłem portfel na ladzie i od razu mi powiedzieli, o, to była pierwsza reakcja, srał pies, ile co kosztuje. Pierwsza reakcja sprzedawcy było, zabierz ten portfel, nie trzymaj go tak. Kolejna rzecz jest taka, że wszędzie w oknach i w drzwiach są kraty. Zazwyczaj, nawet na pierwszym piętrze. Ponadto, na przykład teraz jak byliśmy i był mur, po którym teoretycznie ktoś by mógł się włamać, to był pod napięciem drut dookoła. Taki wiecie, że żeby ktoś się nie miał jak złapać, bo go potelepie. Bardzo często ktoś ma na jakichś posesjach druty kolczaste, więc to włamywanie jest. Raczej cię tu nikt nie napadnie, raczej nie kradną samochodów, ale często się zdarza okradanie samochodów. No i w biały dzień cię raczej tu nikt nie napadnie, w nocy tak raczej też nie, chociaż tak skrajnie w nocy już bywa że jest trochę niebezpiecznie. Jeżeli ktoś cię napadnie, to tak bardziej, żeby cię właśnie okraść albo coś ci zabrać, a nie żeby cię tam, wiecie, pobić czy zabić. Także jest stosunkowo bezpiecznie, ale trzeba uważać i być czujnym na takie kradzieże, zostawianie rzeczy, takie coś, nie?
Witam Państwa bardzo serdecznie w ten słoneczny dzień. Lało 2 dni. Przesiedzieliśmy w kamperze. Ło, ale lało. Przeciekło nam w wielu miejscach, ale okno całe. Z okna nie kapie. Jesteśmy w Colonia del Sacramento w ten piękny słoneczny dzień. Troszeczkę sobie tu pochodzimy, pozwiedzamy i pojedziemy tam. Tam jest Buenos Aires. Przepłyniemy najprawdopodobniej statkiem, bo jest o 4 godziny szybciej. Musimy tylko się dowiedzieć, jak kupić bilet. Idziemy na spacery. Mietek, zamykaj! Zamykaj, bo Klaudia chce wejść.
Tą basztę, którą widzieliście, to uwaga, to jak zawsze baszta, która broni miasto. Ona została tam zbudowana tam w 1700 chyba 50.
Mało istotne.
To jest pewnie mało istotne, ale w każdym razie jak to miasto powstawało, no i widziała bardzo dużo bitew o tą miejscowość, bo tutaj Portugalczycy ją podobno znaleźli, Hiszpanie ją zabierali i cały czas się tutaj toczyła o to walka. Super jest to w tym miejscu, że naprawdę jak się tutaj wejdzie, to tak jakbyś się przenosił w czasie, czyli w tamte 300 lat temu.
To jest Rio de la Plata, którą już wam kiedyś pokazywałem, czyli Srebrna Rzeka. Klaudia, a co to za tobą? Niemożliwe!
No Polonez!
Słuchajcie, nieprawdopodobna rzecz. No niesłychana. Skąd to się wzięło tu? No niemożliwe. Urugwajski Polonez. Znaczy Polonez z Polski, polski jest Polonez. Ale na urugwajskich blachach. Jakżeś ty się tu dostał? Karo, bez plusa.
Gdzie są polskie klimaty?
Ale beka. Wow. Trochę powietrze mu zeszło, więc chyba nie jeździ. Ale ładny, co? Tylko trzeba by zadbać o niego.
Jesteśmy pod latarnią, tak jak widać za mną. A ciekawostka taka została zbudowana podczas wojny urugwajskiej. Bardzo dużo złych rzeczy się w niej stało. Bardzo dużo samobójstw. Tutaj właśnie zginął jeden z latarników, popełnił samobójstwo.
Ale ładne. Idziemy zobaczyć, czy tutaj też mają jakieś jachty. Niby tu jest port jachtowy, więc idziemy sprawdzić. Że tak powiem, jachtów nie ma, ale i tak jest zajebiście. Jak się chodzi po tym mieście, można na niektórych budynkach spotkać takie coś, takie azulejos. Te tablice, te azulejos to są oznaczenia, że ten budynek stał od czasów tych dawnych, odkąd ta baszta mniej więcej. No i tu akurat aktualnie to jest klub jachtowy, a była jakaś taka świetlica plus szkoła jakaś, tylko nie wiem czego. Także można pochodzić sobie i takie budynki wtedy są oznaczone. Ten nie wygląda jakoś specjalnie, zobaczcie. Normalny taki o. No ale stał już wtedy. Klaudia jest wariatką i będzie sobie przewijać ucho w Urugwaju.
Ale najgorsze, że mnie będzie boleć, to się strasznie boję.
¿En qué lugar lo vas a hacer? ¿En ese?
En ese?
Primero, primero esas y otro no más.
Primero, sí, no, primero era niño. Okay.
Ok.
I don't like pain, so the...
No, it's very quick. Very quick and beautiful forever.
<laughs> Okay. <laughs>
You have a deep breath like
Au!
Listo. Ready.
Oh, okay.
Ready. Ready, ready.
Au.
We put the beers.
Au, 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 au. It's not so bad, but... Ow. <laughs> A little shock.
But quickly. Yeah.
Yes, I do it. You do it very quickly and I do it so.
<laughs> Beautiful.
Thank you. So I have a ring. Sorry, earring. <laughs> Yeah.
Ponownie jesteśmy w Urugwaju, co za tym idzie, są tutaj coffee shopy. Coffee shopy, które służą głównie do picia kawy. <laughs> Proszę bardzo, coffee shop. Coffee shopy, w których można palić marihuanę lub na zewnątrz, lub nawet w środku. Natomiast no, nie można jej kupić, więc to nie jest taki coffee shop jak w Amsterdamie, dlatego że tutaj kupno jest możliwe tylko z osoby, które są na pewno obywatelami. Oni nie mogą ci nic sprzedać. I w aptece chyba możesz, tak? W aptece, aha, w aptece w ogóle nie mogą chyba tym sprzedać, tylko w aptece. Ale wydaje mi się, że legalnie sprzedają tutaj ciastka z marihuaną. Więc pan mi dał prezent. Wziął tak spod lady z worka, sypnął na serwetkę i mówi, nie mogę ci nic sprzedać, ale masz tu w prezencie. No i mi tam wrzucił z grama czy dwa. Także spoko. No i babeczki kupiliśmy, brownie, bo to można. No i przede wszystkim to pijemy sobie kawkę. I słuchamy muzy.
Być albo nie być. Oto jest pytanie. Jest tu taki ładny parczek, ale tak naprawdę to są po prostu chyba jakieś szczątki budowli. Chciałbym jeszcze wam powiedzieć coś na temat tych lamp. Mianowicie te lampy są zrobione na kształt lamp z XVIII wieku bodajże. I celowo one są tutaj nawet chyba robione stosunkowo niedawno, ale na kształt tamtych lamp. I można je tu zobaczyć w wielu miejscach na tej starówce. Fajny nawet pomysł. We Wrocławiu na Wyspie Słodowej coś takiego jest, jak stare lampy zrobione na kształt starych lamp, które zapala latarnik. A ja idę tam. Ho, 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 Los Camperos.
It's filming? Oh, yes, yes.
Yeah, it's filming.
Very well.
<laughs>
For your memories.
Yeah, it's a little crazy, but <laughs> why not? <laughs>